Cześć, witamy w programie Prawnym Okiem dla Biznesu. Dzisiaj na tapecie temat podatkowy, czyli jak zapłacić mniej podatku w sposób legalny i transparentny. Opowiemy o tym, jak to zrobić tak, byście po dzisiejszym odcinku potrafili w kilku prostych krokach podjąć takie czynności, które spowodują, że zostanie Wam w portfelu więcej pieniędzy. Paweł, Ty się specjalizujesz w podatkach. Mógłbyś wejść w ten temat w taki przystępny sposób, aby każdy z naszych widzów zrozumiał, co dokładnie mamy na myśli, mówiąc ulga podatkowa?
I jak najbardziej postaram się zrobić to, co w mojej mocy. Wiadomo, są tylko dwie pewne rzeczy w życiu. Jedna to podatki, a druga to, że są za wysokie. <laughs>
<laughs> Myślałam, że powiesz e, śmierci podatki.
Ach.
<laughs> To prawda.
Spoko. To prawda, to prawda, ale tak, spokojnie. Dzisiaj pokażemy Wam, jak je faktycznie legalnie obniżyć. Musicie wiedzieć, że mm, te kwestie ulg podatkowych to jest, są przepisy, które przewidział prawodawca do tego, żeby każdy rozliczający się z podatku ze swoich dochodów e, mógł po spełnieniu tych warunków z nich skorzystać. Mamy takie trzy główne kategorie e, zwolnień czy ulg podatkowych.
Dokładnie. Czyli możemy to podzielić na ulgę od dochodu, ulgę od podatku i wszelkiego rodzaju zwolnienia przedmiotowe. O tym na końcu, bo najważniejsze tak naprawdę są te pierwsze dwie, czyli ulga od dochodu i od podatku.
Tak jest, chociaż z tych ostatnich no, bardzo ludzie skrzętnie i chętnie korzystają.
Mhm.
Jeżeli chodzi o ulgi od dochodu, przede wszystkim o co tu chodzi? To jest wartość, czyli podstawa opodatkowania, od którego wyliczamy nasz podatek i są pewne grupy wydatków, które jeszcze mogą pomniejszyć nam tą podstawę.
Mhm.
Jednym z takich wydatków to są składki na ubezpieczenie zdrowotne.
Dokładnie, czyli to, co płacimy co miesiąc, na końcu to sumujemy, a jakim dokumentem musimy to...
I, i odliczamy, i to jest taki specjalny formuła, formularz R M U A.
Tak. Mhm.
Jednakowoż nie bardzo musimy sobie zaprzątać tym głowy, ponieważ zazwyczaj księgowi czy, yy, czy pracodawca tak naprawdę dla osób pracujących na umowie o pracę czy zleceniu w picie jedenastym taką informację nam zamieszcza, chociaż warto sprawdzić yy, na, na stronę e-urzędu wejść i sprawdzić w tych pitach jedenaście, czy deklaracja przygotowana przez Urząd Skarbowy zawiera sumę wszystkich tych składek spo-, społecznych, które są na formularzu.
Czyli taka weryfikacja, ale tak naprawdę to jest taka podstawa, czyli odliczenie składek Z U S.
Tak, tak. Tak jest.
Następna.
Następne, e, i tu ciekawe dla domorosłych inwestorów, indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego.
Okej.
Czyli jeżeli zainwestujemy kwotę, to jest limit dziewięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt osiem złotych i osiemdziesiąt groszy dla osoby fizycznej, jeżeli ktoś prowadzi działalność, to jest ponad czternaście tysięcy.
Mhm. Mhm.
to tą kwotę też możemy, <clears throat> o tą kwotę możemy obniżyć podstawę opodatkowania.
Dobra.
Co najlepsze, wystarczy nam sam przelew na to indywidualne konto I K Z E.
Czyli wyciągamy potwierdzenia przelewu.
Tak jest.
Ale są też takie ulgi, e, zobacz, rehabilitacyjna, czy kościelna, czy dla krwiodawców. Czyli tutaj c-, c-, takie ulgi właściwie z życia codziennego, o których nie każdy wie. Co tutaj możemy powiedzieć?
Jasne. Yy, przykładowo ulga rehabilitacyjna. Ona jest związana no, z osobami niepełnosprawnymi, bądź też z opiekunami osób niepełnosprawnych.
Mhm.
I przykładowo, jeżeli mm, osoba niepełnosprawna osiąga dochód nie przekraczający dwudziestu jeden i pół tysiąca, to wtedy opiekun takiej osoby może skorzystać z ulgi.
Mhm.
A jeżeli dana osoba przekracza ten limit przychodów, no to wtedy samodzielnie może rozliczać te ulgi. I tam mamy trzy rodzaje tak naprawdę ulg. Jedna jest limitowana, druga jest nie, nielimitowana i trzecia e, jest tak naprawdę od nadwyżki. Zacznijmy od tej trzeciej, bo jest na tyle specyficzna. To chodzi o wydatki na leki. Czyli każdą kwotę powyżej stu złotych miesięcznie wydanych na przepisane przez lekarza leki dla danej osoby można już odliczyć od dochodu.
Ale musi być orzeczenie lekarskie, tak?
Tak, tak, musi być orzeczenie e, o niepełnosprawności.
Okej. A jeżeli chodzi o tą grwie, dla krwiodawców, czy tutaj jest jakiś limit?
E, przy uldze dla krwiodawców jak najbardziej, tam mamy sześć procent dochodu, ale mm, co warto zaznaczyć, mm, jest bardzo proste przełożenie mm, i ono zabrzmi to trochę, trochę strasznie, trochę, trochę śmiesznie, ponieważ to jest sto trzydzieści złotych za litr krwi oddanych.
Okej. W ten sposób jest liczone.
<laughs> W tę stronę.
O rany, nie wiedziałam.
Oczywiście jest to za, za mililitry, ale w zależności też czy osocze, czy, czy w jakiś sposób się ubogaca później tą krew. <clears throat> Tam są też specjalne przeliczniki, ale najpowszechniejsze jest to oddawanie krwi, więc to sto trzydzieści złotych.
No tak, musi być to jakoś wyliczane.
Oprócz, tak jest, oprócz tych dni wolnych, które się otrzymuje i posiłku regeneracyjnego.
Tak. Regeneracyjnego w postaci czekolady?
Tak jest, czekoladę, chociaż ostatnio zaczęto wydawać też i majonez.
O proszę. Hmm.
<laughs> Tak, i to jest, wiesz, dojście do odwiecznej walki wewnątrzpolskiej winiary, winiary czy kielecki.
No nie wiem, czy to takie kuszące. <laughs> To dobrze, że o tym mówisz, ale widzisz, jesteś specjalistą od podatków i wymieniasz też takie ulgi, o których nie każdy wie. Co, co powiesz na temat tych edukacyjnych, czy takich sponsoringowych? Tutaj coś możemy podpowiedzieć?
O, o, to, to jest bardzo ciekawa ulga.
Lubisz ten temat, okej.
Tak, tak, tak. I teraz tak, każdy przedsiębiorca tak naprawdę może mm, łożyć na sport, czyli na sponsoring względem klubów sportowych chociażby, co będzie, tak, często jest czynione, zalicza mu się do kosztów uzyskania przychodu, a dodatkowo jeszcze właśnie rozliczając podatek, dodatkowo pięćdziesiąt procent może rozliczyć tej ulgi, czyli łącznie tak naprawdę kosztów rozliczonych dla tego przedsiębiorcy to jest sto pięćdziesiąt procent, czyli wydatek tysiąc złotych, a od dochodu rozliczam sto pięćdziesiąt procent z tego.
Dokładnie. Co często jest czynione. Okej. Mhm.
To jest bardzo, bardzo przydatne i no, tak naprawdę motywujące przedsiębiorców do tego, żeby inwestować.
Super.
Tak?
To jest też zwłaszcza takie popularne w mniejszych, y, społecznościach, gdzie inwestuje się w te regionalne, lokalne, e, kluby sportowe, czy mm, tak jak tutaj idąc szerzej na edukację, tak?
Owszem.
Bo mówimy też...
To jest edukacja i też kultura, tak? Czyli mamy darowiznę na rzecz instytucji, instytucji kultury.
Dokładnie. A idąc do edukacji i kultury, mamy też darowiznę na sprzęty komputerowe, czyli tak zwana darowizna na laptopy dla szkół, tak?
Tak. I tu jest jeden, i tu jest tak jak wszystkie darowizny i wszystkie mm, te, te odliczenia mają limity, to to jedno nie ma.
Okej, tutaj też. Odliczenia. Mhm. Okej. Okej.
Czyli możemy darować laptopów czy tabletów i odliczyć do stu procent naszego dochodu.
Wiem, że teraz tak robili przedsiębiorcy na Dolnym Śląsku w związku z powodzią, która dotknęła we wrześniu ubiegłego roku wiele szkół, wiele placówek i wiem, że ten temat faktycznie był szeroko komentowany.
Tak jest. Nawet wracając się kilka lat do kowida, jeżeli były darowizny związane właśnie z walką na COVID, no to państwo też w jakiś sposób gratyfikowało przedsiębiorców i tak naprawdę zwiększało te procenty, które można było odliczyć, czyli oddając tysiąc złotych na rzecz walki z kowidem, można było odliczyć dwa tysiące od dochodu.
Mhm. Mhm. Okej.
Czyli to było taka, dwu, taka zachęta.
Taka zachęta. Mhm. Ale są też takie, e, ulgi jak, em, te, o których właśnie myślą przedsiębiorcy, na terminal płatniczy, tak?
Jasne. A i tak.
Tu jest jedna z tych rzeczy i też na związki zawodowe, tu bardziej w kierunku pracodawców.
A, a to...
O tych dwóch jeszcze dwa słowa?
Okej. Okay. Jeżeli chodzi o ulgę dla związkowców, to możemy rozliczyć składki członkowskie, które, które opłacamy.
Mhm. Okej.
Tam jest limit na poziomie osiemset czterdzieści złotych rocznie. Te składki zazwyczaj nie są jakoś tak stosunkowo niewiele, e, można powiedzieć kropla w morzu.
Okej. Czyli niewiele. Mhm.
E, Pytałaś się o ulgę na terminal płatniczy, jak dobrze pamiętam, to jest tysiąc złotych, w niektórych przypadkach dwa i pół tysiąca.
Na terminal tam chyba tysiąc? Tysiąc złotych. Okej.
E, Ale, ale o, bardzo ciekawa ulga, bo to jest darowizna z jednej strony na organizację pożytku publicznego, czyli to są te wszystkiego rodzaju fundacje i stowarzyszenia.
Okej. Tak, to odliczamy, prawda?
Tak jest, te, które mają logo, tutaj uwaga, yy, tak, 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 ale muszą, muszą być z logo O P P, czyli Organizacja Pożytku Publicznego.
I K R S i jakby podane to wszystko. Okej.
To jest e, warunek niezbędny.
I tutaj wystarczą potwierdzenia przelewu.
Potwierdzenie przelewu, chociaż każda taka fundacja ma obowiązek wydania zaświadczenia.
Tak, z wyciągiem, który pokazuje, ile tak naprawdę wpłaciliśmy.
Otóż to. I tutaj możemy sobie rozliczyć do sześciu procent naszego dochodu.
Świetnie, to nie tak mało.
Taka sama sytuacja jest z kościołami.
Okej. A jak to jest z tym zwrotem nienależnie pobranych, e, świadczeń?
Przykładowo.
Też jest taka ulga,
Mm, tak, tak, tak. To w sytuacji, w których przykładowo pobieraliśmy jakieś świadczenie z zusu, później ZUS stwierdził, że ono jest nam nienależne, musieliśmy je zwrócić, więc cały ten de facto dochód, który otrzymaliśmy z tego tytułu, zwracamy do wysokości otrzymanych i zwróconych należności.
że musimy je zwrócić. Okej, to też dobrze wiedzieć. Ja myślę, że o tym tak naprawdę niewiele się mówi.
O tym, o tym faktycznie może nie każdy wiedzieć, ale nie wiem, czy, czy ZUS wydaje później stosowny P I T.
Więc... Czyli tak naprawdę, słuchajcie, oglądając nasz odcinek, dobrze jest sobie, mm, zanotować te, y, ulgi, które wydają Wam się, em, bliskie, czyli mogące mieć zastosowanie. My możemy też zrobić takie zestawienie po programie, czyli ulg od dochodu, a teraz przechodząc do ulgi od podatku. I to też zrobimy w zestawieniu.
Wiesz co, dobrze, tylko żebyśmy nie zapomnieli jeszcze o tych dwóch mm, ulgach, które no, może przedsiębiorców zainteresują.
Tu byśmy. Okej, to koniecznie powiedzmy.
Tak, tak, mamy ulgę dla prototyp i ulgę B plus R.
Oczywiście. Dobrze, że o tym mówisz.
Ty mi tak, a wspominałaś, że ostatnio rozliczałaś B plus R, to chociaż rozwiń skrót. Co to jest?
Czyli ulga badawczo-rozwojowa. Mm, wielu przedsiębiorców jeszcze dotychczas myślało, że jest to bardzo takie restrykcyjne pojęcie i że koniecznie trzeba prowadzić jakieś badania w takim bardzo starym, klasycznym ujęciu. Tak naprawdę wiele rzeczy, które produkujemy, mają, e, ten charakter innowacji, e, charakter twórczy i charakter takiego, mm, excelowskiego, że tak powiem, e, mm, notowania, e, wyników, które, e, prowadzimy w, przy pracach badawczo-rozwojowych. Dlatego tak naprawdę przedsiębiorstwa produkcyjne mają dużą szansę na to, aby po takim audycie wewnętrznym, czy to z pomocą firmy zewnętrznej, czy działu księgowego, e, na taką ulgę się załapać. Więc bardzo, bardzo polecam.
Tak jest.
W ramach tej ulgi badawczo-rozwojowej jest też ulga na prototyp i ulga, e, na innowacje. A może zrobimy o tym osobny odcinek albo jakieś gruby, <laughs> mówiąc wprost.
Faktycznie, temat jest dosyć szeroki i gruby. <laughs> Możemy, możemy, możemy zrobić...
Jeśli będzie zainteresowanie, dajcie znać w komentarzu, chętnie podejmiemy rękawice i opowiemy parę słów o tej uldze, bo tutaj już kwoty mogą być naprawdę znaczne, a co więcej, nawet jeśli tego nie robiliście do tej pory, ale wykażecie, że prowadziliście takie prace badawczo-rozwojowe w przeszłości, można to rozliczyć do pięciu lat wstecz, także naprawdę duże pieniądze.
Mhm. Naprawdę warto, a jak Ktoś ma centrum, status centrum badawczo-rozwojowego, to może także odliczać amortyzację bu-, budynków i koszty usług doradczych.
Tak. A przy ulgach badawczo-rozwojowych to jest nie tylko koszt prowadzonych badań, ale także koszt pracowników, czyli przemnażamy godziny pracy pracownika, który w ciągu powiedzmy tych ośmiu godzin, ile godzin spędził na pracach badawczo-rozwojowych. Wyciągamy właśnie ten czas poświęcony na prace badawczo-rozwojowe i znowu to są duże pieniądze, bo tak naprawdę często cały dział, sztab ludzi pracuje nad takim projektem.
Owszem, to trochę, mm, trochę wiąże się też z taką ulgą jak I P Box, bardzo popularna wśród informatyków, zwłaszcza programistów, chociaż to też temat na, na osobny, <laughs> no, tak jest.
Tak, dokładnie. Na osobny zdecydowanie odcinek, ale powiem szczerze, że to są takie tematy, o których każdy gdzieś słyszał, a nie każdy wie, że można się na to załapać, mówiąc wprost.
Owszem, owszem, dlatego warto sprawdzić u siebie w organizacji czy, czy w firmie, czy mamy taką możliwość, skontaktować się, zapytać się księgowej przede wszystkim.
Przy ulgach badawczo-rozwojowych najważniejsze jest odpowiednie em, spisywanie i notowanie tego, co się robi, tak żeby później można było udokumentować cały ciąg prac badawczo-rozwojowych. Więc to chyba tyle, to tylko taki zaczątek, a o tym dokładnie, a o tym powiemy więcej w następnym odcinku.
Tak jest. Sygnalizacja. Czyli co, przechodzimy do ulg odliczanych już typowo od podatku.
Tak, czyli znowu taki duży segment.
Creme de la, creme de la creme, ponieważ e, obniżamy już, już wyliczony podatek ze względu na te przymioty, które e, prawodawca przewidział. No podstawowym takim, no nie, no, ale, ale Olcia, no nie tylko kobieta i matka.
Może od kobiet zacznijmy, chociaż to dotyczy nie tylko kobiet. Ulga na dziecko.
Także wiesz najlepiej, proszę bardzo, opowiadaj.
Tak. <laughs> To, co zapamiętałam na starcie z doświadczenia, to jest to, że może też taką ulgę na dziecko rozliczyć małżonek, czy ojciec, czy partner, czyli po prostu rodzic dziecka. Nie musi to być koniecznie kobieta, bo w zależności od tego, komu się to też bardziej opłaca, kto ma, mm, kto ma jaką sytuację. I ta ulga na dziecko jest też inna w zależności od tego, ile dzieci się ma, czyli przy jednym dziecku jest to powyżej tysiąca złotych, chyba tysiąc sto dwadzieścia cztery.
tysiąc sto dwanaście złotych.
Okej, tysiąc sto dwanaście złotych.
Tam przy pierwszym dziecku też jest limit dochodowy, także jest to naj, e,
Tak. Przy dwójce na przykład już jest to ponad dwa tysiące, dwa dwieście z hakiem malutkim.
dwa, e, dwa dwieście, tak? I, e, likwida-, likwidujemy limit od drugiego dziecka.
Przy kolejnym cztery i jakby... Okej.
Tak jest. Przy trójce dzieci to jest cztery tysiące dwieście dwadzieścia cztery złote, a przy czwórce i wyżej sześć tysięcy dziewięćset.
To sporo, tylko kto tyle dzieci ma?
Także
<laughs> Okej. Jest później jaka ulga?
co racja, to racja.
Później możemy powiedzieć o uldze na internet, taka praktyczna, każdy korzysta.
No ulga na internet. Tak, każdy ma internet, nie każdy wie, że może odliczyć od podatku, uwaga, siedemset sześćdziesiąt złotych.
To faktycznie mało kto słyszał.
Wystarczy? Tak jest, wystarczy tylko umowa na, na siebie, tak, nie na mamę, nie na babcię.
Mhm.
Trzeba ponosić te e, koszta.
I wystarczy wykazać rachunki za internet, tak?
Wystarczy je mieć.
Okej.
Nie, nie, nie trzeba ich wykazywać, ponieważ każda deklaracja to jest nic innego jak oświadczenie podatnika.
Dokładnie.
Tak? Dopiero w nawet, nawet nie kontroli, bo to urząd prowadzi w pierwszej kolejności tak zwane czynności sprawdzające.
Na wypadek kontroli, tak? Okej.
Czyli jeżeli będą chcieli zweryfikować nasze prawo do danej ulgi,
To tak naprawdę w pierwszej kolejności przychodzi mail, bo z tym się zetknęłam, tak.
przyjdzie mail. No otóż to, przychodzi mail, pani przemiła z Urzędu Skarbowego poprosi o dokumenty, my jej wtedy skanujemy, wysyłamy, ewentualnie miejmy już te rachunki za, za internet zeskanowane za dany rok, wrzućmy do jednego folderu, niech czekają.
Dokładnie, odpowiednia dokumentacja. Natomiast powiem...
To jest, wiesz jak to się nazywa wśród takiego no, żargonu podatkowców, to są defense filesy.
Tak? Okej, czyli to, co masz przygotowane na wypadek wojny.
Otóż to.
<laughs> Na wypadek obrony.
Pamiętaj, chcesz pokoju, szykuj się na wojnę.
<laughs> Masz rację, tutaj, e, z własnego doświadczenia kilka, e, kilka razy mieliśmy taką sytuację z klientami, gdzie przychodził mail, wysyłaliśmy właściwe dokumenty i na ten moment wszystko się kończyło. I tak naprawdę ta ulga zostawała przyznawana, a ponieważ mieliśmy też taki przypadek, gdzie rozliczaliśmy się za lata wstecz, to przyszła, mm, całkiem dobra kwota na konto klienta.
O, to jest, to jest plus. Y, jedyny minus tej ulgi na internet, ona może być rozliczana tylko przez dwa lata.
Okej.
E, następnie,
Tak naprawdę dla takich osób startujących, prawda?
tak, tak, tak.
Mhm.
Jak ktoś się sprowadza na, na nowe mieszkanie, wcześniej przykładowo wynajmował stację na, na studiach czy gdziekolwiek, tak, wyjeżdżając z rodzinnego miasta, pewnie nie brał internetu na siebie, bo miał w pakiecie razem z mieszkaniem, a jak już, nie wiem, kupił, wkroczył, wynajął samodzielnie mieszkanie i rachunki zaczął płacić samemu, no to wtedy taka ulga w podatku, a te siedemset sześćdziesiąt złotych zawsze, zawsze lepiej e, zachować.
Raz. Wkroczył. Mhm. A powiesz coś jeszcze o uldze abolicyjnej? Tak przyszło mi do głowy, że też nie każdy słyszał.
Mm, okej, ulga, tak, tak, ulga abolicyjna to jest ulga tak naprawdę dla osiągających e, dochody z zagranicy.
Okej.
Tam jest tak, <clears throat> w zależności od kraju, w którym się pracuje za granicą, e, mogą być inne uwarunkowania, jeżeli chodzi o rozliczanie, o unikanie podwójnego opodatkowania.
Mhm.
Czyli e, Polska zawarła z większością krajów tego typu umowy, tak żeby w obu państwach nie musieć opodatkować całego dochodu.
Byłoby to krzywdzące.
Byłoby to krzywdzące, oczywiście mamy zasady terytorialności.
Mhm.
Tam, gdzie mamy swoją rezydencję podatkową, tam powinniśmy być opodatkowani z dochodów osiąganych, tak, na danym, na danym kraju.
Mhm.
Niemniej jednak no, państwa się w taki sposób umówiły i stosuje się przykładowo metodę proporcjonalnego odliczania, czyli tak, dochód osiągany za granicą jest opodatkowany w Polsce, ale od należnego w Polsce podatku odlicza się ten podatek zapłacony za granicą.
Okej.
Tak? Limit akurat dla tej ulgi to jest tysiąc trzysta sześćdziesiąt złotych.
Zawsze, otóż to niezbyt dużo, ale teraz co najlepsze, mm, ta, tak jest, trzecia, trzecia kategoria, o której wspomniałaś, czyli zwolnienia podatkowe i ulgi specjalne.
Zawsze coś, ale niezbyt dużo. Okej. Temat, który lubisz. <laughs> Trzecia grupa. Zwolnienia.
Mamy aktualnie obowiązujące co najmniej cztery potężne e, ulgi, czy też zwolnienia podatkowe, to są zwolnienia podmiotowe dla specjalnego kręgu osób.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mamy cztery takie kręgi.
Okej.
To jest tak, dla powracających z zagranicy, dla rodzin wielodzietnych powyżej cztery, czwórki dzieci, tak jest, ulga dla seniorów, czyli dla, a zaraz będę opowiadał dla, dla kogo, a czwarta ulga to jest dla, ulga dla młodych do dwudziestego szóstego roku życia.
Cztery? Mhm. Cztery plus. Okej. Dobra. To to jest najbardziej znane, bo o tym się dosyć głośno mówi.
Tak, o, o tym było chyba najgłośniej.
Mhm. To może o tym, o tym dla młodych zacznijmy, dobra?
Zacznijmy. Tak jest, czyli
Czyli do roku dwudziestego szóstego?
do dwudziestego szóstego.
Ja mówię, ty mnie sprawdzaj.
<laughs> Dobra, dobra.
<laughs> Okej, i tutaj mamy limit.
Mamy limit.
osiemdziesiąt pięć tysięcy?
osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem złotych. Ten limit jest stały dla wszystkich e, tych ulg.
Pięknie.
To się wiąże z tym, <clears throat> że mamy w Polsce progi podatkowe, czyli do wysokości tak naprawdę pierwszego progu podatkowego na tak zwanej skali te limity, znaczy te, te zwolnienia obowiązują.
Mhm.
Pierwszy dochód, który uzyskujemy, czyli osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset dwadzieścia osiem złotych plus, uwaga, wysoka kwota wolna od podatku trzydzieści tysięcy, czyli tak naprawdę sto piętnaście tysięcy pięćset złotych jest absolutnie wolne od podatku.
Tak. Mhm. Ale do dwudziestego szóstego roku życia i to jest wtedy zwolnienie z P I T.
Do dwudziestego szóstego roku życia.
Jakieś dokumenty, które musimy wykazać? Tylko wiek tak naprawdę, więc, y, tak.
Tylko wiek. Tylko wiek. Tutaj e, młodzi pracujący, jeżeli będą mieli status studenta czy ucznia, tak, no to będą mogli korzystać także ze zwolnienia z zusu.
Mhm. Żonglować, tak. Mhm. Ale to będzie dodatkowe.
Także dodatkowo. Nie, nie, dodatkowo nie mieszajmy zusu z podatkami, niemniej jednak tak, taka dykteryjka.
Okej. Dobra. Dobra. A jeśli chodzi o cztery plus, czyli tutaj wykazujemy też tak naprawdę tylko ilość, y, potomstwa i to wszystko.
Mhm. Tak naprawdę wystarczy oświadczenie o liczbie dzieci.
Okej.
Trzeba pamiętać, że urzędy skarbowe no, mają te informacje, mogą też zaczerpnąć.
Ale to jest tylko na jednego rodzica, tak jak przy uldze na dziecko?
Hmm, to jest...
Bo tutaj się zastanawiam, tak naprawdę trzeba by to było sprawdzić. W ogóle jak zestawimy to pod, y, filmikiem, w podziale na trzy grupy, to możemy dodać warunek i jaki dokument.
Okej.
Co ty na to?
Tak też, tak też zrobimy. Tak też zrobimy.
Ale będziemy mieć pracy. <laughs> Okej, ale chcemy, żebyście mieli to kompleksowo, tak żeby ten filmik posłużył jako taki instruktaż.
<laughs> Mhm. Tak jest.
Okej, a co jeśli...
Yy, ulga dla seniorów.
Dobra, to jeszcze ulga dla seniorów.
Czy jeszcze ten? A, jeszcze masz pytanie. Okej, ulga dla seniorów, dla pracujących seniorów, bo to nie dla każdego. Czyli każdy, kto nabędzie tak naprawdę prawo do emerytury, może z tego prawa zrezygnować i kontynuować pracę.
Mhm.
Co mu to daje?
Częsty przypadek.
No częsty przypadek, jak najbardziej.
Mhm.
Wiele osób e, no, powiedzmy starszych, ale tak naprawdę w sile wieku chce dalej pracować, chce dalej się spełniać i nie wyobraża sobie e, już tego życia, życia tak, życia na emeryturze e, w dobrym zdrowiu, jak najbardziej mogą kontynuować pracę i cieszyć się z tego, że państwo w końcu da im tą ulgę i te dwanaście procent podatku, które by pobrało, zostaje im tak naprawdę w kieszeni.
Schyłku kariery, tak. Mhm. Mhm. I ten sam limit mówimy, osiemdziesiąt pięć tysięcy pięćset.
Cały czas osiemdziesiąt pięćset dwadzieścia osiem plus trzydzieści tysięcy kwoty wolnej.
Okej. Wolny, okej.
To należy też pamiętać.
Czyli mamy dla seniorów, dla młodych, e, dla rodzica cztery plus, powyżej czterech, e, cz-, czwórki dzieci i ulga na powrót.
Tak jest. I ulga dla powrót to jest ulga dla powracających z zagranicy. Jeżeli ktokolwiek mieszkał poza Polską i był rezydentem podatkowym innego kraju niż Polska, to jest bardzo ważne, pod,
Bo musi mieć certyfikat, tak?
yy, powinien mieć certyfikat, ale jeżeli go nie ma, to może udowodnić fakt bycia rezydentem podatkowym innego kraju każdym innym dowodem.
Okej.
Czyli to będą przykładowo, tak, tak, to jest pożądany, w ustawie jest wskazane wprost, certyfikat lub inne dokumenty świadczące o życiu i rezydencji podatkowej.
Okej, super. Czyli to jest tylko pożądany ten certyfikat. Świetnie.
To mogą być e, umowy najmu mieszkania, rachunki za telefon, rachunki z restauracji, przynależność do klubów sportowych, do karta biblioteczna.
Mhm. Mhm. Wszystko, co potwierdza fakt, że, e, żyliśmy w tym innym państwie i tam się rozliczaliśmy.
Wszystko tak jest. To podatkowo się to nazywa fakt przeniesienia e, całej organizacji swojego życia na, do, do innego kraju.
Okej. Mhm. Czyli też dosyć ciekawy wątek.
Pod, tak jest. Podstawowa zasada sto osiemdziesiąt trzy dni. <laughs> Aż, aż musiałem sobie przeliczyć to szybko w głowie, czyli ponad połowa roku.
Okej. Tak.
Tak? Poza, poza Polską, a to de facto w danym, w danym kraju. Co ważne, trzy lata mieszkania tam za granicą.
Obowiązkowo do wykazania, tak?
Tak jest. A następnie cztery lata można z tego korzystać w Polsce.
Mhm.
I to możemy zacząć w tym roku, w którym wrócimy, a możemy zacząć w następnym roku.
Aha, i pierwsze cztery lata po powrocie jestem na takiej uldze.
I pierwsze cztery lata jesteśmy na tej, na tej uldze.
Rewelacja.
Te pozostałe ulgi nie mają aż takich limitów.
Dobrze wiedzieć.
Znaczy no ulga dla młodych do dwudziestu sześciu lat, ulga dla seniorów dopóki e, rezygnacja z emerytury, ulga cztery plus, no e, dopóki mamy dzieci.
Mhm. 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 No tak.
<laughs> Także to
Ale słuchaj, bo mówimy tak o tych ulgach, o tym, jak się rozliczać. Powiedzieliśmy też wiele takich wątków, że tu możemy przy uldze badawczo-rozwojowej do pięciu lat wstecz się cofnąć. Teraz mówisz, że cztery lata do przodu przy uldze, e, Dla powracających z zagranicy. A co właściwie się dzieje w sytuacji, kiedy mm, no, zaspaliśmy i de facto zrobiliśmy to w sposób nieprawidłowy albo niekorzystny? Czy możemy cofnąć się, czy tak naprawdę jakoś możemy naprawić to, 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 to podatkowe, te podatkowe grzechy?
I tu mam dobrą wiadomość. Jak najbardziej, jeżeli nie minęło pięć lat od końca tego roku, w którym zapomnieliśmy skorzystać z jakiejś ulgi, to jak najbardziej mamy taką możliwość.
Mhm.
Wystarczy, że złożymy tak zwaną korektę deklaracji podatkowej, po, po prostu, w której w poprawny sposób zaliczymy sobie to zwolnienie czy daną ulgę, napiszemy krótkie uzasadnienie, dlaczego korygujemy.
Po prostu. Mhm. Mhm. Okej.
Wystarczy napisać, że, że do...
Pismo przewodnie, tak jak tłumaczymy.
Nie, nie, to jest, to jest yy, rubryczka w formularzu.
A, czyli dosłownie kilka zdań.
Jest specjalna, tak jest. Kilka zdań e, możemy napisać, że po prostu dowiedzieliśmy się e, o takiej uldze, o możliwości z niej skorzystania.
Okej. Przysługującej nam, tak.
Możecie wskazać, że z naszego filmu, czy z, <laughs> czy z jakiego, tak jest, czy z jakiego innego, e, jakiegokolwiek źródła.
<laughs> To by było coś. Mhm.
E, I tyle. Przygotujcie tylko te dokumenty potwierdzające wasze prawo do złożenia tej ulgi, bo z całą pewnością te czynności sprawdzające zostaną wdrożone, czyli ten mail z Urzędu Skarbowego na pewno, na pewno przyjdzie.
Tak, już przy takich sytuacjach, tak.
Pamiętajcie, mamy końcówkę kwietnia i do końca kwietnia możecie wejść na stronę e-urzędu, sprawdzić, w jaki sposób urzędnik przygotował wasze deklaracje podatkowe, przeliczyć, czy aby na pewno dokonał wszystkich odliczeń i wszystkich ulg, jakie Wam przysługują.
Mhm.
A pamiętajcie, urzędnicy w Urzędzie Skarbowym nie wiedzą, czy Wy macie internet, nie wiedzą, czy macie e, zaświadczenie o rezygnacji z emerytury, czy w...
Nikt za nas tego tak naprawdę najlepiej nie zrobi. Musimy sami sprawdzić.
Nikt za nas tego nie zrobi. Nikt za nas tego nie, nie zrobi i warto, warto wejść, sprawdzić.
Mhm.
Mamy jeszcze trochę czasu, to już końcówka, ale jak najbardziej warto, warto o to zadbać.
Ale tak naprawdę większość ludzi działa na ostatnią chwilę i rozliczają się dopiero teraz, dlatego mamy nadzieję, że ten odcinek będzie przydatny, a jeżeli mielibyście jakieś pytania, które dotyczą Was wprost, to też dobrze jest skontak-, skontaktować się z podatkowcem, z prawnikiem, z osobą z zewnątrz, która spojrzy takim audytowym okiem na Waszą sytuację prawną i policzy te podatki w taki sposób, abyście legalnie zapłacili mniej. I tym optymistycznym akcentem myślę, że kończymy ten odcinek.
<laughs> Tak jest.
Dziękujemy Wam bardzo.
Dzięki wielkie, do zobaczenia.
Do zobaczenia.